Dzień dobry moi drodzy widzowie, witam na kanale Podziemna Historia. Witam Was z Sulejowa. Jesteśmy już na miejscówce, przyjechaliśmy wczoraj. Nie nagrywałem Wam, jak się rozstawiamy i tak dalej, bo było dosyć późno i musieliśmy zdążyć przed deszczem, bo w nocy lało niestety. Zaraz Wam pokażę, gdzie jesteśmy dokładnie. A jesteśmy nad Zalewem Sulejowskim, zaraz Wam zalew pokażę. Pokażę Wam tylko miejscówkę, gdzie się rozbiliśmy, jak to wygląda. Jest ze mną piesek oczywiście. Myśleliśmy, że będzie więcej tutaj ludzi. W miarę jest porządek, nie jest źle. Tam mamy miejscóweczkę. Jest przyczepa, bo też zabraliśmy dzieciaki ze sobą. Żona jeszcze tam sobie śpi w namiocie, ogląda Odyna. Tu mamy grilla. Namiocik do stołowania się. Nie żona? A żona jeszcze śpi.
Musimy ten wypad okebabić.
Nawet nie zabrudzone. Fifi jest za mną. W nocy nic nam nie poukradali. Nie ukradli. Wykrywacz sobie stoi. Tu mamy stołóweczkę, jest bałagan po wczorajszej kolacji. I idziemy nad jezioro zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Mamy kaczuszki, mamy łabędzie. Jezioro bardzo duże. Na razie mało ruchu.
Miejsce niebezpieczne do kąpieli. No właśnie. Z poszukiwaniami jest niewypał, nie? Niewypał jest, bo ludzie są tam nad wodą, nie ma jak wejść. Jesteśmy na rzece. Oto z tą dziewczyną. <laughs> Zabieram ją na kajaki i robimy spływ rzeką Pilicą. Do miejsca, gdzie rozbici jesteśmy nad wodą noclejemy. Nie?
Tak.
Bierzemy się za rozkładanie tego, pompowanie, zakładamy to pomarańczowe <laughs> i płyniemy.
Kapoki.
Kapoki. Masz. No bo tutaj to ja to sam rozłożę, nie?
No, dawno nie był rozkładany.
No już dawno. Ile już nie był rozkładany?
2 lata?
W tamtym roku nie pływaliśmy? A nie, na tym, na... Z Oliwierem byłem na tym.
A z Oliwierem tylko byłeś. No tak, w tamtym roku, no. Raz tylko.
Z Oliwierem tylko, no faktycznie. Zgadza się. W Radoszycach na tym na Zabawie. Przypomnieć sobie muszę jak...
No tak, w Radoszycach, bo ja pamiętam, że nie mogłam, bo nogę.
A tak, nie wiem. Pompkę trzeba zabrać, co by nam powietrze nie wyszło po drodze. Pompujemy, pompujemy.
Tylko to jedno tu zejście jest?
No tutaj tylko zejdziemy, bo tam nie byłem. Znaczy tam też jest zejście, tylko że tam jest chyba wędkarz.
Mhm.
Tam.
No.
Dobre, że to jest to dobre, że jakby któraś komora strzeliła, to możesz sobie tą komorę kupić i nową założyć.
Aha, aha.
Suwak odsuwasz, wkładasz następną.
A, no tak.
Nie ma co przesadzać. Dobra. Nie ma przybliżenia na tej kamerze, bo tutaj strasznie dużo pływa tych kajakarzy. Jakiś spływ mają. Rzeka Czarna. Tam co widać, albo nie widać. Wioślarzy jest rzeka Pilica, tu się łączą. I stąd zaczynamy swoją przygodę wioślarską. <laughs> Kajak w ręce i siup do wody.
Ona będzie trochę zimna, wiesz? Nie, wchodź, wchodź do wody. Bo przecież mi połamiesz te.
Czekaj. Kapki to może zdejmę, co?
I tak będą mokre. Dobra, możesz położyć? Nie, chyba mi się wydaje, że... Ty sobie wejdziesz tu, wiesz, na brzegu. A ja wskoczę. Tylko wiosła w poprzek postaw. Ja tutaj w tym miejscu znalazłem tą zawieszkę. Tam chyba jakaś butelka jest.
Gdzie mam to tu?
Tak, z przodu sobie tam pod ten podłóż. Tam masz butelkę, no. Bo ja też muszę bokiem jakoś usiąść i piasek z kapci sobie wysypać. Te krótsze jest twoje, dłuższe jest moje.
Dobra, na razie położę.
No. No to wskakuj tam.
Proszę nie nagrywać, co?
Siadaj. Fajna, zimna woda. Ja trzymam, nie odpłyniesz. Ale to sobie zdejmij, bo ci nie będzie wygodnie. No, no i tam z przodu sobie połóż, no jak butelka.
Co? Na razie, wiesz o co mi chodzi, o plecy, nie?
No plecy ci chodzi tam. No weź nogą do środka. Ja trzymam. Najwyżej odpłyniesz. No, usadowiłaś się, popraw sobie to oparcie. Podnieś sobie trochę z lewej strony do góry. Nie, plecy to oparcie z tyłu na plecami. O, bo to ci nie ten. Dobrze masz?
No.
Później to się oprzesz o moje nogi.
No.
Teraz ja muszę wsiąść. Mrówek nie biorę na pokój. Dupę sobie zmoczyłem sobie dupę. <laughs> Ja pierdzielę. Ej, dobra, wyschnie. Dobra, trzeba się odepnąć. Jaka dziura tam jest. Ale mnie noga boli. Skurcze mnie złapały. Skurcz mnie złapał. No, teraz muszę sobie poradzić.
No.
Przy brzegu musimy płynąć. Z tej strony będzie głębiej. Z tej strony będzie głębiej. Fajne rejony, nie?
Mhm.
Mogłem sobie na głowę wziąć te na głowę. Ciekawe, ile nam czasu zajmie.
Patrzyłeś, o której żeśmy wypłynęli?
Nie, teraz już.
14:21.
14:21?
Mhm.
No, jeszcze. No, płyniemy. <laughs> Lewa, lewa, bo cię znosi. Dobra, dołączam się do ciebie. Jest ludzisków tyle tutaj, że ja cię kręcę. Jakiś spływ kajakowy. Muszę się do ciebie dostosować. Dobra, prawą stroną płyniemy.
Lewą, prawa. Kamera mi gdzieś ucieka. Dobra, żona wiosłuj. Prawa. Prawo mocniej. Może byś skręciła w lewo. Dobrze, teraz ty powiosłujesz. <laughs> Później ty będziesz wiosłować, ja dronem będę latał, tylko jak dobijemy do plaży, tego z plaży, puszczę nie z wody, to będzie siup do wody.
No.
No widzisz, to jest ranek. Dobrze ci idzie. Panika już przeszła?
Trochę.
No dobrze.
Na razie to wiesz, panika mi przeszła, tylko gorzej będzie, jak zalew płynie.
A to nie będziemy płynąć środkiem. Tylko brzegiem. Lewą stroną. Żeby się nie oddalać za bardzo.
Na mielizny żeśmy wpadli.
Ona mielizną prowadziłaś, musiałabyś sobie co?
To mi pomógł.
No, szoruję.
No szoruję.
Dobra, to już ci biorę pomóc.
No.
Już ci pomagam.
Dziękuję.
Czekaj. A przekręci nas, wiesz, może odpłyniemy. Bo albo miałeś lewą. Ja muszę nas wypchnąć stąd.
Może to jest najgorsze nie
Nie, no bo tutaj jak jest rzeka prosta, to koryto jest na środku. Tu jest wypłycenie, bo rzeka skręca. A niby powinno tam być głębiej, nie?
No.
Ale wypłynęliśmy już, no. Mocne jest. <laughs> Bliżej tego krzaka. No tam jest najgłębiej. Musieliśmy wypchnąć nasz bolid z tego. <laughs> Z mielizny. Bo żeśmy wpadli na mieliznę. Tak może być?
Tak.
Na mieliznę żeśmy wpadli. Tam dalej na zakręcie to będzie... <laughs> Tam dalej po lewej musimy się lewą stroną trzymać. To też nie jest głęboko.
No znowu mamy ten.
No, dawaj, na lewo, na lewo.
No.
<laughs> Musimy tam płynąć, tam, po tamtej stronie.
No.
Ale widzisz, tu był dołek. Musimy się tu dostać. Ugrzęzła Anita. <laughs> Na wstecznym teraz. <laughs> Na wstecznym.
Strasznie głęboko trochę. Można na pieszo przejść. Chodź. Ja. Przepływamy Pilicę. No ale ona wszędzie taka płytka. Nie mów, że ja cię będę ciągnął do Sulejowa.
<laughs> Wycieczka stulecia.
Nie, albo tu płetwę odepniemy, bo to...
Ale to...
A tu mówimy. To całe to całe? I tam tu kapoki to nam tu za bardzo nie potrzebne. No tam później na jeziorze tak, no. A tu jest trochę głębiej. Może mnie jakiś jaszczur porwie. Dobra, będziemy tutaj płynąć. Siadam. Jo. Nie bój się. Ja sam w strachu. Dobra.
A tu jarzębina?
Ja nie.
To nie jest jarzębina? Co to jest?
To ja to nie wierzę. Jakiś taki krzuk. Tutaj my sobie staniemy.
No musimy, bo trzeba się wyprostować.
Nie, nie w tę stronę! Nie w tę stronę!
I kołowrotek.
I piruety robimy, piruety. Jak w balecie. To powinna być ta plaża, tylko tam jest taki wiesz co, wysoki brzeg. Nie wiem, czy my tam dojdziemy.
Gdzie?
A tam to żeśmy przyjeżdżali po tej plaży.
Aha.
Dobra, na razie płyniemy. Na razie płyniemy, płyniemy, na razie. Czekaj, czy baterii starczy? Ile jest? 58%.
To oszczędzion.
Oj, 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 bo znosi nas, znosi. <laughs> Chyba trzeba spierdzielać na środek. Jak żonka sobie tutaj normalnie wiosłuje? Ile przepłynęliśmy? 3600. Dobrze jest. W niecałą godzinę. Ludzisków to jest tu mnogo. Mnogo płynie, mnogo. Uciekaj z brzegu, uciekaj. Bardzo dużo wypłyceń. Woda po kostki. Masakra. Muszę holować. No to te kapoki to nam <laughs> za bardzo tu się nie przydadzą. No ale na zalewie będziemy musieli je mieć, bo tam już jest głęboko.
Ale rejony fajne. Takie zarośnięte, nie ma gdzie zejść tak naprawdę. Trzeba tylko wiosłować, wiosłować, wiosłować. Nie ma gdzie tego gołębia puścić nawet, żeby se polatać, nie? Może znajdziemy jakąś miejscówkę. Cieśnina Pilicka. No tak brzuszkiem zawadzamy. Znaczy może nie brzuszkiem, tylko dupkami, bo nam się troszeczkę <laughs> zapadają. Żona daje radę. Tak, warto wziąć dziewczynę ze sobą na randkę. Nie no.
Szybko się uczę.
Szybko się uczysz, tak jest.
To jest mój pierwszy raz.
Pierwszy raz. I chyba nie ostatni, nie?
No nie, no, chyba nie.
No ale teraz musimy przepłynąć z Przedborza do Dorzecza Pilicy. Uciekaj na lewo. Kochanie, bo tam będzie głębiej. Bo zakręca w prawo nam rzeczka, czyli będzie głębiej po lewej. No już żerujemy dupkami. <laughs> Ucieka. <laughs> Dobra, już ci pomagam. No ja, tak, już żeśmy się zawiesili, jak wista. <laughs> Utrudniony ten przepływ tutaj jest.
Zanieczyszczenie.
Połowę drogi do Sulejowa mamy już przepłynięte.
O.
Lekki odpoczynek. Te płetwy nam przeszkadzają trochę na tych płyciznach. Mały odpoczynek i płyniemy dalej. Dobra, zobaczycie sobie teraz, jak to wszystko wygląda z góry. Rozpakuję gołębia i go puszczę. I fru.
Tam, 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 daleko. Wysadziłem pasażerkę, ponieważ bardzo ją plecy bolały, już nie dała rady wysiedzieć. A przed sobą jeszcze mam spory czas, sporą odległość. Przepłynięte jest prawie, tu jest 8,45, w czym prawie kilometr mi uciekł, bo nie włączyłem zegarka. Jest dość późno. Tak naprawdę 3 godziny prawie płyniemy, a przede mną jeszcze drugie tyle. Dobra, zabieram się za roboty i płynę. Tam są kaczuszki. A tu mamy ślimaka. Ślimak, ślimak, pokaż rogi. Nie będziemy mu przeszkadzać. A ktoś tu był. Ognisko palił nawet. Robinson Crusoe. Stópki. Gdzieś tu jest jakaś droga niedaleko. Ścieżka rowerowa. Ale ktoś to musiał tu przynieść. Chyba że przypłynął łódką. Dobra, zakładam płetwy i wio. Piżmaki i inne dziwaki. Już jestem na... Już wypływam z kanału praktycznie, z tej rzeki, z Pilicy. I wpływam już na Zalew Sulejowski. No powiem wam, że łapki już zaczynają mi odpadać. Założyłem te płetwy i powiem wam, że tak nie rzuca kajakiem.
Jak już, nawet jak puszczę wiosła, to tak nie skręca, jak już przestaję wiosłować. Kto będzie szybciej, ja czy dziewczyna? 10-19 km w pamięci, ponad 11 km. Z 15 będzie. Tak, moi drodzy. Już prawie przypłynąłem do domku. Jeszcze z 300 metrów. Tam, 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 tam. Tam sobie wędkarze łowią. I muszę gdzieś tak zaparkować, żeby im nie przeszkadzać. Masakra. 12-13 km. W sumie 13,5. A żonka już jest, już czeka na mnie. To tak muszę między wędkarzy zaparkować, żeby im żyłek nie pościągać. No już wcale się nie boi. Tam gdzieś przy samochodzie. Co mówisz?
Ją teraz wystraszyli, no.
No nie miała gdzie iść to.
Zrobiła coś zrobiła.
Jakaś połamana. Wiesz do góry. No dobra, dopłynięte. 13 km dzisiaj wystarczy. Dawno przyjechałaś?
Niedawno.
No to widzisz. Tam później to jest tak fajnie zarośnięte. A wprost masz. Po całym dniowym wiosłowaniu jest ognisko, jest karkóweczka, jest grill, będzie jedzone.
Nie?
<laughs>
To trybu, no myślałem, że on by wyjebał. Ale jak powiedziałem mu, że jestem osobą, to nie
Dobra. Ciemno jest, idziemy spać.
A teraz fajne to niebo czerwone.
wyskoczył. On do mnie podchodzi, pyta.